Hej kochani, witajcie kolejny raz na moim kanale. Ja do Was powracam po długim czasie. Bardzo, bardzo długo nie dodawałam żadnego filmiku, yy, ale napisałam ostatnio posta na moim kanale, że postanowiłam yy, od tego, od nowego roku yy, zacząć nagrywać filmiki. Yy, mam zamiar powrócić do nagrywania filmików w języku polskim. Wam powiem, że yy, trochę się stęskniłam za nagrywaniem y, po polsku, dlatego stwierdziłam, że będę też nagrywać filmiki po polsku. Ja oglądam y, YouTube'a ang- takie angielskiego, tak jakże i polskiego. I no, ale stwierdziłam, że będę nagrywać właśnie y, filmiki także po polsku. Mam nadzieję, że y, fajnie będzie to wychodzić. Właśnie w tym roku wracam do Was z... Mam bardzo dużo pomysłów i właśnie chciałam wykorzystać to, zrobić z tego jakiś content fajny, żeby y, no jednak powrócić do tego kanału i rozwinąć go bardziej. Także jesteś, jeżeli jesteście zainteresowani i chcecie zostać ze mną, to zapraszam Was do subskrypcji mo- mojego kanału. Yy, Zostawcie lajki pod filmikami i zapraszam też do y, pisania komentarzy. Ja zawsze będę chętna na odpowiedzieć na każdy komentarz. No, także y, tak chciałam zacząć ten filmik. Y, dzisiejszy filmik będzie, tak jak już widzicie pewnie po tytule, mam dla Was dość duże denko. Jest to denko z przed kilku ostatnich miesięcy. No, zebrała mi się duża torba, ale mam tutaj też y, polskie kosmetyki. Także chciałam Wam się y, podzielić z, wa- z Wami y, opinią na temat tych kosmetyków. Także jeżeli jesteście zainteresowani, y, to zapraszam Was do oglądania. No, a więc ja mam tutaj tą torbę. Ja sobie będę z niej wyciągać te rzeczy. Jest ich dość sporo. Postaram się, żeby ten filmik nie był nie wiadomo jak długi. Także zacznę sobie może od pierwszej rzeczy. Jest to Radical Med, koncentrat przeciw wypadaniu włosów. włosów. Taki. Jest to sto mililitrów. Ja go kupiłam tutaj w polskim sklepie. Ja sobie, ja sobie to, ja tego koncentratu używałam jako właśnie wcierki do włosów i Wam powiem, że fajny był i na pewno do niego wrócę, bo on po prostu sprawił, że moje włosy y, rosły i mniej wypadały. Miałam tutaj właśnie na skroniach y, Rosły mi nowe włoski i tutaj też y, po prostu dużo było baby hairów. No, także ten produkt jest na faj-, naprawdę fajny i polecam Wam go bardzo. Kolejną rzeczą mam tutaj y, z L'Oreala taki peeling y, do skóry głowy i tutaj mamy sto pięćdziesiąt mililitrów. Ja go zużyłam całego i Wam powiem, że on jest bardzo fajny i ja do niego wrócę. Ja sobie go zamówiłam na Amazonie. Y, ja teraz kupiłam sobie w Polsce, jak byłam, taki, y, kupiłam sobie taki trychologiczny, mm, trychologiczny scrub do włosów, y, peeling do włosów, wiecie, ten taki, no, bez żadnych ziarenek i tak dalej. Ten ma ziarenka, ale y, no powiem jednak, że wolę chyba ten, bo jak używam ten, to czuję, że ta skóra głowy jednak jest bardziej taka czysta i taka bardziej do, doczyszczona, a po tamtym nie mam takiego y, uczucia. W sensie ja go wykorzystam, dam mu jeszcze szansę i tak dalej, ale myślę, że jak tamten mi się skończy, to wrócę do tego. Kolejną rzeczą mam tutaj taki y, peeling do twarzy i jest to z tej firmy. Kiedyś Wam już też pokazywałam taki peeling. Ten jest bardziej taki, y, taki oat, czyli taki owsiany i tutaj można go używać jako y, maski i peelingu, czyli takie dwa w jednym. Także fajnie się będzie sprawdzał pewnie, jak ktoś jest minimalistą, to ma takie dwa w jednym. I on był tak y, średnio ziarnisty, bym powiedziała, jak dla mnie. No, ale fajny był. Fajne dawał rozjaśnienie na twarzy. Kolejną rzeczą mam tutaj y, taki płyn micelarny mały z tej firmy Simple. Ja nie wiem, czy ta firma jest w Polsce, ale no, ja tutaj kupuję często te płyny micelarne. Y, bardzo je lubię, są nawet fajne takie, y, nie podrażniają skóry. I ja mam chyba jeszcze z trzy opakowania tutaj w tym denku. Tutaj mam taki mały sto dwadzieścia pięć mililitrów. No, także y, ja lubię te, fajne są, polecam. Kolejną rzeczą mam tutaj dwa antyperspiranty pod, an, dwa antyperspiranty takie w kulce, bo ja nie używam antyperspirantów w, w sprayu, to jest po prostu nie dla mnie. Y, żaden na mnie nie działa, w sensie ja nie mam takich problemów, y, ale po prostu one na mnie nie działają. Nie lubię tego, y, nie lubię tego efektu, tego zapachu, tego uczucia po sprayu, także ja używam tylko tych, y, tych rolon. I mam tutaj taki z Dove. Y, Z granatem. Wam powiem, że ten z Dove to była jedna wielka porażka. Dla mnie on nie działał. Ja go zużyłam do końca, ale on nie jest dla mnie. Ja go nie, nie polubiłam go i on w ogóle na mnie nie działał. Dlatego y, używam tylko tego. Z tego Shore. To jest y, tak jak Rexona. Y, Bright Bouquet się nazywa. Ja go kupuję sobie i ja po prostu zamawiam sobie na Amazonie taki trzypak i po prostu mam go, bo on czasami w sklepie ja go nie mogę znaleźć. No, także on nie zawiera alkoholu i on na mnie działa najdłużej i jest dla mnie najlepszy. Kolejną rzeczą mam tutaj y, wykończoną już do dna wazelinę. Ja powiem wam, że, wam, że no i takie pudełko starczyło mi na bardzo, bardzo długo. Y, już mnie aż to męczyło, żeby to wykorzystać, ale wam powiem, że dla mnie y, wazelina jest najlepsza, jeżeli chodzi o nawilżanie ust. Nic nie przebije wazeliny. Y, dla mnie wazelina jest najlepsza. Ona też nawet fajny efekt daje na ustach. Y, I ja wazelinę nakładam y, na usta taką szpatułką albo po prostu y, takim patyczkiem na usta, żeby bezpośrednio nie, y, nie pchać tam palców i żeby nie nakładać na usta. No, ale wazelina jest dla mnie najlepsza. Tutaj mam kolejny taki, y, taką miałam maskę do y, ust. Fajne takie, y, fajne opakowanie z Revolution. Ja sobie ją zamówiłam raz na, y, na Look Fantastic. Na stronie Look Fantastic. Bardzo fajnie pachnie, y, pachniała. No fajna była. Jako maska do y, ust. Fajne usta były po niej. Sobie zatrzymam to pudełko. Ten słoiczek znaczy się. Fajny jest. Y, może kiedyś do niej też wrócę. No, ale z Revolution jeszcze nie miałam. Także Wam polecam też. Kolejną y, rzeczą mam tutaj taki krem do stóp z Eveline Foot Care Matte i Wam powiem, że y, fajny był ten krem. Ja sobie go kupiłam w, jak byłam na urlopie w Bułgarii i oni właśnie też w tej swojej drogerii takiej mają y, te kosmetyki z Eveline, także właśnie jak zawsze tam jestem, to ja sobie kupuję y, kosmetyki z Ziai, bo oni mają te kosmetyki z Ziai, no i właśnie wtedy będąc tam, to sobie go wzięłam, ten krem do stóp i Wam powiem, że bardzo jestem zadowolona. Fajnie on zmiękczał, bo ma pewnie w sobie ten y, mocznik, także ja byłam z niego zadowolona i fajny jest do stóp. Polecam Wam. Kolejną rzeczą mam tutaj y, dwudziestoczterokaratowy y, Coco Gold z Hello Body. I to jest y, olejek do twarzy. I on miał takie właśnie złote drobinki w sobie. Nie wiem, czy jeszcze może tutaj trochę jest. Nie wiem, czy tutaj zobaczycie. Trochę nie będzie chyba widać, ale takie, jak tutaj widzicie, takie złote drobinki miał w sobie. No, fajny był taki na co dzień, yy, nawilżający. W sensie żadne wow, ale fajny był nawet. Fajnie było przetestować. Kolejną rzeczą mam tutaj taki mały y, puder z Elizabeth Arden. Miałam taki y, translucent, translucent, y, taki loose powder, czyli ten, wiecie, y, powder, taki ten y, puder sypki. I ja go sobie używałam właśnie pod oczy, w strefę T. No fajny był. Y, polecam Wam. Kolejną rzeczą mam tutaj perfumę. Zużyłam bardzo dużo perfum, w sensie mam dużo zużytych perfum i ja sobie zostawiłam tak jakby je razem w jedno denko, żeby mieć wszystkie te perfumy razem. I to jest ten, ta perfuma y, Yves Saint Laurent y, Libre. Jest taka to butelka, bardzo fajna butelka, podoba mi się, bardzo fajna. I ten perfum, on jest bardziej, ten perfum jest właśnie bardziej na wieczór, jak dla mnie. Ja Wam nie będę y, opisywać zapachów, bo ja w tym dobra nie jestem, także nie będę tutaj y, wymyślać. Y, no, ale ten bardzo Wam polecam. Pewnie większość z Was już zna tą perfumę. Kolejną perfumą jest to Emporio Armani Because It's You. It's for her. Wiadomo, to, że to dla niej, bo jest też męska, taka sama. Męska też jest bardzo fajna, też Wam polecam. No i to jest y, taka perfuma. I ten zapach już jest bardziej słodki, ale też jest fajny i Wam powiem, że perfumy z Armaniego fajne są też. Kolejnymi rzeczami, ja tutaj będę sobie po dwa wyciągać. Mam tutaj nocny koncentrat do rąk na noc z Tołpy i ja dostałam ten y, krem do rąk od koleżanki. Ja lubię kosmetyki z Tołpy, oni naprawdę mają y, świetne kosmetyki i na żadnym kosmetyku jeszcze się nie zawiodłam. Y, no, także kosmetyki z Tołpy fajne są i ten krem do rąk fajny był na, y, na noc, w sensie on bardzo fajnie też zmiękczał. Kolejną rzeczą mam tutaj taki ten mały y, płyn micelarny z Garniera różowy. Taki na podróż, one fajne są na podróż, te sto mililitrowe. On jest spoko, ten y, Ten płyn micelarny z Garniera, ten różowy. Ja zawsze do niego wracam. Mam tutaj dwa takie spraye z Rituals. I to był y, ten tutaj, był to Holy Lotus and White Tea, a ten tutaj y, to był Sweet Orange i Cedarwood. I ja miałam go zawsze takie małe, miałam w zestawach, te spraye, to są po prostu, wiecie, takie mgiełki. I one fajne też są na podróż. Ja zużyłam, już kiedyś też miałam to, y, taką pomarańczową, to jeszcze nie miałam. To ma bardzo specyficzny zapach. Y, no, ale ogólnie ja lubię kosmetyki z Rituals, także też będę zawsze do nich wracać. I jeżeli jeszcze nie próbowaliście kosmetyków z Rituals, to bardzo Wam polecam, kupcie sobie chociaż jedną rzecz, żeby przetestować. I właśnie fajnie też, bo są takie też małe próbki, małe spraye, małe scruby i tak dalej. Możecie sobie przetestować, żeby od razu nie y, kupować większych opakowań. Także no, polecam Wam te spraye, fajne są też do torebki. Yy, kolejną rzeczą mam tutaj korektor z Wibo Camouflage Forever Better Skin. Miałam i Wam powiem, że ten korektor jest po prostu wspaniały. Yy, ja go używałam, tego korektora, nawet yy, w sensie nie nakładałam podkładu, tylko po prostu ten sam korektor. On fajnie zakrywa niedoskonałości, fajnie rozświetla, nie wysusza skóry, nie, yy, wiecie, nie... Jak nałożycie go pod oczy, to on się nie wchodzi tak w zmarszczki i tak dalej. Fajny jest, jak da się puder pod oczy i tak dalej, to się tak fajnie wpasowuje z tym pudrem i fajny efekt to daje. Bardzo fajny i jak mi się mój skończy, to kup, za, y, kupię sobie jeszcze go raz. I ja miałam odcień y, chyba dw-, dwójkę, ale ja go już tak wykorzystałam, że on po prostu aż to ten aplikator jest suchy. Aha, i fajnie, bo ma też taki ten y, aplikator jest taki spory. Także ja byłam z niego bardzo zadowolona. Kolejną rzeczą mam mój ulubiony krem do rąk z Miksy. Ja też już wcześniej miałam jeden i jeszcze teraz mam jeden. Krem do rąk intensywne odżywianie. I to jest najlepszy krem jak dla mnie. Także on jest, y, ma glicerynę, glicerynę i alantoinę. Sorry, jak mi się mylą jakieś słowa czy coś, to mnie poprawiajcie. Yy, długotrwałe nawilża i zmiękcza, nie pozostawia tłustej formuły. No i ja będę zawsze do niego wracać. Kolejną rzeczą mam tutaj yy, tonik taki z Eveline. Też właśnie jak byłam na yy, urlopie, to sobie tam go wzięłam. To jest taki yy, Tonik przeciw niedoskonałościom. Yy, był taki zestaw step jeden, step dwa i chyba step trzy. Ja po prostu sobie wzięłam tego toniku, tako ten tonik, bo nie miałam, yy, bo mi się mój skończył. Yy, on fajny był, ja sobie go używałam codziennie rano i wieczorem i Wam powiem, że on przy regularnym stosowaniu tak jakby zmniejszał te y, niedoskonałości. Kolejnymi rzeczami mam tutaj dwa suche szampony do y, włosów z Batiste. I tutaj mam ten original i tutaj jest ten y, Vibrant. Vibrant? No, ten jest bardziej taki owocowy, a ten jest taki, no ten oryginalny. Na pewno wiecie, y, na pewno znacie te szampony. Ja Wam powiem, że przetestowałam inne y, z innych firm szampony do włosów też, suche szampony do włosów i z, y, z innych, i teraz mam też taki z L S F i Wam powiem, że nic nie przebije tych szamponów. Także ja nawet nie będę innych kupować, już nie testować. Zawsze będę wracać do tych. I co też robię? Zamawiam na Amazonie po prostu trzy pak, żeby mieć na zapas i jak dla mnie one są najlepsze i ja zawsze będę do nich wracać. Kolejnymi rzeczami mam tutaj dwa żele pod prysznic i tutaj mam z tej właśnie firmy Simple i ogólnie ta, ta firma ma też fajnie, bo ona ma te takie, na przykład ten żel pod prysznic, on był bez żadnych, on był bezzapachowy, no i on też nie wysusza, a jak ktoś ma problemy właśnie z jakimiś na przykład niedoskonałościami, nie może używać takich płynów pod y, prysznic, takich wiecie, jakichś zapachowych czy coś, to ten jest fajny, polecam i on był pięćset mililitrów i na długo starczył. Kolejną rzeczą tutaj mam taki y, bardziej jakby mydło, taka pijanka, mydło pod y, prysznic z Dove i ja go wcześniej nie widziałam tego y, płynu, dlatego ostatnio był w tutaj w takim sklepie B and M. Ja sobie go wzięłam, on kosztował jakoś trzy funty. Piękny zapach różany. Y, bardzo przyjemnie się go używało, bardzo fajny był i fajnie nawilżał. Kolejnymi dwoma rzeczami są tutaj balsamy do ciała i tutaj mam taki balsam do ciała z Garniera Oil Beauty i ten, y, ten balsam był wspaniały po prostu na lato, ja go uwielbiałam, on ma taki, tak pięknie pachniał. Ja go zużyłam całego, aż do dna. Bardzo pięknie pachniał, nawilżał, natłuszczał, bardzo fajny na lato. Kolejną y, rzeczą mam tutaj też balsam do y, ciała z firmy Bulgarian Rose. Bulgarian Rose. Taki body lotion różany. Ja go kupiłam w Bułgarii, w Lidlu. No a wiecie, że wiecie lub nie wiecie, ja lubię te ich kosmetyki różane, także musiałam go sobie wziąć. Tu jest tylko dwieście mililitrów, ale Wam powiem, że on y, To jest taki balsam, który bardzo szybko się wchłania. Także jeżeli ktoś lubi takie, y, takie balsamy, to Wam polecam, jeżeli może będziecie mieli jakiś, y, kiedyś okazję lub zobaczycie, gdzie y, kupić, to Wam polecam ten balsam. Kolejną rzeczą mam tutaj y, peeling do ciała, taki z Sanctuary Spa. I ja kupiłam ten peeling w, raz w T K Maxie, bo po prostu nie miałam już peelingu, a byłam tam i zobaczyłam ten, to sobie wzięłam. Ale Wam powiem, że ja mam tak, że jak używam peelingu do ciała, to yy, lubię też, jak on pachnie, ten peeling do ciała. Nie wiem, czemu tak mam, ale po prostu tak mam. I był to... On po prostu pachnie tak jakby taką pomarańczą, ale żadnej przyjemności... Ja go zużyłam, ale przyjemności z tego y, używania scrubu nie miałam żadnej. No, także on był taki sobie. Ja po prostu nie powrócę do niego. Mam jeszcze tutaj kolejne trzy płyny micelarne z tej, z tej firmy, tej samej, co Wam pokazywałam, z tej Simple. I mam tutaj, tamten był też zielony i tutaj też jest ten zielony, a te niebieskie, one są y, Water Boost. Ale Wam powiem, że te są bardziej do takiej wrażliwej i suchej skóry. No, ale ogólnie one są fajne i ja zawsze będę do nich wracać. Także polecam Wam i one też nie są, y, nie są drogie, jakoś po dwa funty. Y, kolejną rzeczą mam tutaj naturalną oliwkową odżywkę do włosów, codzienna pielęgnacja z Ziai. Taka i ogólnie to fajna była, ale żadnego wow. I ja przestałam stosować ją do włosów, po prostu wykorzystałam ją do y, golenia. Kolejną rzeczą mam tutaj taki y, płyn micelarny. Płyn micelarny z Bielendy. Ja jak byłam w Polsce, sobie wzięłam go w Hebe. Fajnie, ja lubię te takie dwufazowe. Y, bezzapachowy. To był ten właśnie różowy, bo jeszcze chyba jest ten zielony z awokado, jak dobrze pamiętam. No, ale ten był fajny i był lepszy, bo też taki... Bo Wam powiem, że niektóre te płyny micelarne, one jak... Yy, jak usuwasz makijaż nimi, to takie dają, później jest taka ta twarz sucha. A ten właśnie takiego uczucia mi nie dawał, także ja go polecam Wam. Kolejną rzeczą jest to już moje, nie wiem które opakowanie, jest to ta y, odżywka trzyminutowa z Pantene. I ja też mam ten szampon, ta mi się skończyła, kupiłam sobie kolejną. Także one są fajne, bardzo ładnie, fajnie nawilżają włosy, pachną ładnie włosy. Ja nie używam ich za każdym razem, no ale to jest fajna właśnie opcja, jak ktoś nie chce długo trzymać maski czy coś, to Ta odżywka jest fajna. Bardzo ją polecam i ja będę zawsze do niej wracać. Kolejną rzeczą mam tutaj następny, ten płyn micelarny. Y, tutaj mam taki z takiej firmy Percy and Reed London. Taki mały y, spray, y, lakier do włosów. pięćdziesiąt mililitrów, fajny był na podróże. Y, ja go kiedyś dostałam w Glossy Boxie. Fajny był nawet właśnie, bo niektóre lakiery do włosów ja jak stosuję, nie wiem, ale one tak jakby sklejają mi włosy, mimo to, że y, zawsze wstrząsam ten lakier do włosów przed użyciem i staram się też, żeby to nie było tak y, z takiej w sensie dalekiej odległości. I ten fajny był, bo on nie sklejał włosów ani nic, także ja go polecam i ja lubię takie y, miniaturki, małe opakowania, bo fajne są na przetestowanie i na podróże. Kolejną rzeczą mam tutaj Schwarzkopf, Schwarzkopf i jest to Anti-Yellow with Purple Pigment, czyli to jest, wiecie, ten y, szampon fioletowy, żeby Wam niwelował te y, żółte odcienie na blond włosy. On chyba kosztował dwa funty i Wam powiem, że fajny był. Ja teraz używam takiego fioletowego, fioletowego z L S F, ale ten też był bardzo napigmentowany i nie trzeba było go dużo. Fajny był. Mam tutaj ostatnie trzy rzeczy. Puder z Wibo. Ja mam odcień jeden, miałam odcień jeden i to jest Smooth Wear Matte Powder. Ten puder był matowy. Ja go zużyłam całego, ale on był dla mnie za matowy. Trochę mi wysuszał tak cerę. Pisze matujący i wygładzający puder do twarzy z kolagenem i witaminą E. No, ja go kiedyś kupiłam w Rossmannie. Ja go wykorzystałam całego, ale bym do niego nie powróciła. Po prostu nie jest dla mojej... Nie jest dobry dla mojej cery. Nie wygląda fajnie na buzi mojej. Kolejną rzeczą mam tutaj y, taki kremik z Balea z tej, z tej drogerii D M. Kokosowy. Y, on był bardzo fajny, taki uniwersalny krem. Y, ja jeszcze mam drugie też opakowanie. Bardzo fajny był ten krem uniwersalny. Polecam, pięknie pachnie. I ostatnią rzeczą mam tutaj taki Tinted Lip Balm z firmy Glow on Fifth Beauty. I to był taki, po prostu taki kolor miał. Taki balsam do ust. Taki dawał taką poświatę y, różową, czerwoną, coś takiego. Fajnie nawilżał usta, ale ja bym do niego nie wróciła. Ja, ja go dostałam po prostu w Glossy Boxie w tej subskrypcji. Y, ja bym do niego nie wróciła, bo on bardzo szybko się y, mi zjadał z ust, także teraz już wiem i bym po prostu do niego nie wróciła.
Także y, to wszystkie produkty. No to jest pustą torbę. No, także Wam powiem, że trochę mi się tych kosmetyków nazbierało. Y, cała torba. Dawno nie miałam tyle zużytych kosmetyków. No, ale zaraz będę już się szykować na kolejne denko y, i na następny filmik. Ja jestem bardzo zadowolona i y, ja jestem bardzo zadowolona i już nie mogę się doczekać, aż będę nagrywać y, teraz regularnie filmiki, filmiki i dodawać. Mam nadzieję, że y, ten nowy content Wam się spodoba i wiem, że lubicie też właśnie projekt Denko. Ja sama je lubię oglądać. Powiem Wam, że chyba to są jedne z najczęstszych, najczęstszych filmików, które y, oglądam. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!